Cześć! Zapraszamy Was z Rafałem na kolejną instruktażówkę w better fighters kropka com, tym razem z brazylijskiego jiu-jitsu. Wzięliśmy się za przejście gardy, tak zwane over-under. Przejście dla cięższych, dla lżejszych, w opcji na szybko, w opcji na wolno, z mniejszą kontrolą, z większą kontrolą. Podzieliłem temat na trzy działy. Pierwszy dział to są dojścia do pozycji, czyli z różnych sytuacji, w których jesteśmy w gardzie, jak złapać odpowiednie uchwyty. W drugim dziale zajęliśmy się metodami przechodzenia, czyli jak sobie poradzić z tą nogą przede wszystkim over, jak przejść do pozycji bocznej. I trzeci dział to już taki ba- dział bardziej dla zaawansowanych, gdzie wgryźliśmy się w różne detale, to co może pójść nie tak, czyli w jaki sposób przeciwnik może się bronić i w jaki sposób możemy sobie z tym radzić. Także szkoleniówka jest absolutnie dla każdego na każdym poziomie zaawansowania i mam nadzieję, że ona Wam pomoże na pewno w Waszej grze. Każdy jest w stanie coś tam wyciągnąć dla siebie, nawet jeżeli zna to przejście, to na pewno parę rzeczy dodałem takich, których nie znajdzie gdzie indziej. Kupujcie, oglądajcie, lajkujcie. Zapraszam serdecznie.